Cześć, to ponownie ja, Michał Knapdam, Walmajki. Witam w kolejnym przepisie, tym razem dosyć ciekawy, bo kawa połączona z alkoholem. W sposób po irlandzku Irish Coffee. Do przygotowania Irish Coffee będę potrzebował na pewno kawy, którą wcześniej przygotowałem w syfonie, 100 ml śmietany, 4-5 kostek lodu, shaker, łyżka barmańska, naczynie, w którym naszą kawę po irlandzku przygotujemy, czyli Irish Coffee. Ale jednym z głównych elementów, oprócz kawy, reszty składników, jest coś, co tygryski lubią najbardziej, a w Polsce przede wszystkim. Ja ogólnie powiem, specjalistą nie jestem, ale znam jednego bardzo dobrego. Przemek, zapraszam Cię.
Cześć. Witam Was. Jak sama nazwa wskazuje, Irish Coffee, czyli stricte do przepisu możemy użyć whisky irlandzkiej, której ja użyję, ale tak naprawdę wybierzcie taką, która będzie idealna według Waszych preferencji smakowych. Ja używam whisky Paddy, więc zaczynajmy. Proponuję, że podzielimy się tym przepisem. Ja zajmę się rozpuszczeniem brązowego cukru z whisky, a Ty zajmij się ubijaniem śmietany, to najlepiej Ci wychodzi.
To robię bardzo dobrze rzeczywiście. Okej, jedziemy.
Do naczynia, w którym będziemy rozpuszczać cukier, dodajemy łyżkę brązowego cukru oraz 40 ml wybranej przez nas whisky. Nasz cukier rozpuścimy za pomocą metody tak zwanego throwingu, czyli przelewania. Podpalamy whisky. Teraz zgasimy światło, żeby było lepiej widać efekt naszego przelewania.
Jest gaśnica jakby co?
Spokojnie. Nie potrzebujemy gaśnicy. Za chwilkę pokażę Ci, jak opanujemy tę metodę. Myślę, że cukier już się rozpuścił, a whisky podgrzeliśmy do odpowiedniej temperatury.
Mi się za ciepło zrobiło. Ja się chyba zajmę czymś zimnym, czyli naszą śmietaną. Mam śmietanę. Dodajemy do shakera lód. Zamykamy górną część. Dokładnie shake that thing tak zwany. Się wygryzę.
Jedziesz!
I mamy naszą śmietanę przygotowaną. Ok, Przemek, zaczniemy od kawy. Wlewamy ją do naszego naczynia. Wcześniej przygotowana kawa z syfonu.
Ok, dodamy naszą whisky.
Świetnie pachnie.
Sito, aby kostki lodu nie dostały się do naszego naczynia, żeby nie zburzyć całego procesu. Wkładamy, zakładamy. Postaram się zrobić to jak najlepiej.
Delikatnie po ściance, po łyżce.
Dokładnie, tak, żeby był idealnie równy kacik. Staramy się po całej powierzchni, tak żeby warstwa górna była gładka. I za pół godziny myślę, że wypełnimy resztę naszej szklanki. Ok, śmietana nałożona. Widzimy idealnie równego kata. Przemek wykończy naszego Irish od samej góry brązowym cukrem.
Tak, ja zaproponuję Irish Coffee a la creme brulee. Wykończymy to brązowym cukrem i całość skarmelizujemy palnikiem. Tak podane Irish Coffee jest idealną propozycją na zimowe wieczory spędzone przy kominku czy dobrej książce.
No to co? To ja idę do książki. Na razie.
A wy, jeśli jeszcze nie subskrybowaliście naszego kanału, kliknijcie tutaj. Śledźcie nas na Facebooku, na Instagramie znajdziecie nas oczywiście pod hashtagiem koktajl.tv. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, bo będzie się działo. Akademia Modeon!